Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy taki tutaj update dotyczący tutaj rynku na podstawie tutaj tych wskaźników, które otrzymałem od takiego mojego dobrego znajomego z Bahrain, który tylko tutaj zarabia na życiu właśnie tradując, nie sprzedaje kursów, szkoleń, tylko po prostu jest informatykiem, pisze swoje wskaźniki, on mnie tutaj udostępnił i tutaj sobie właśnie zrobimy update dotyczący właśnie tego, co on tutaj przewiduje. No i słuchajcie, ja tutaj sobie mniej więcej wtedy tego 12 maja kupiłem bitka troszkę, jak on tutaj spadł około 26 tysięcy dolarów i gdzieś go tutaj potem na poziomie 29 tysięcy chyba 500 sprzedałem. Ogólnie jaka jest strategia, tak? Parę razy w ciągu roku tutaj dotykamy tego tutaj pola zielonego i za każdą, jak widzicie, pole zielone ma trzy linie. Ma linię jedną, drugą i trzecią. To jest taka czwarta. I na każdej z tych linii tutaj inwestujemy za 30% naszego depozytu. Nie na dźwigni, nie na żadnym futures, po prostu na giełdzie spot. Normalnie kupujemy bitcoina, bo ta zawsze tu jeszcze cena może nam troszkę spaść niżej, jak tutaj też pokazuje przeszłość, więc tutaj sobie kupujemy za 30, za 30, a tutaj jak spadnie, też tak myślę, że w ciągu paru miesięcy, teraz nas czeka właśnie takie małe odbicie, ale o tym jeszcze za chwilkę słuchajcie. A potem koniec końców tutaj gdzieś w okolice możemy, o, tak jak tutaj myśmy sobie spadali, że o, tu raz byliśmy w tej takiej linii zielonej, potem się odbiliśmy, potem znowu, potem znowu, potem znowu. Teraz myślę, że będzie coś właśnie mniej więcej w tym stylu, że tutaj byśmy jej dotknęli, było odbicie, teraz tutaj są cele i potem znowu za te parę miesięcy sobie będziemy spadać znowu w dół. Ja tutaj na tym poziomie tych właśnie tutaj mniej więcej, teraz to jest 20 429 na Bitcoinie, otworzę sobie longa na małej dźwigni, tam max razy 5. To tutaj się ciągle zmienia, bo jak sobie widzicie, o, z każdym dniem jest to coraz troszkę niżej, więc też zobaczymy, kiedy tutaj ta linia będzie za parę miesięcy, kiedy tutaj faktycznie cena bitcoina będzie bliżej jej. No i słuchajcie, mam też tą grupę na Telegramie, tutaj faktycznie ją założyłem parę dni temu, Rare Crypto Signals, ja chyba w ogóle ją zmienię na główną grupę i tam będę wszystko publikował, ale faktycznie spodziewaliśmy się takiego troszkę zejścia w dół i potem wybicia do tam około 34 tysięcy dolarów. Do tego poziomu, co tutaj ustaliłem i też tak mówiłem, gdzie to tutaj to było? Tutaj poziomy 27,5 tysiąca. Po prostu jeszcze mówiłem chyba, że kupię od 27 700, tak? No i faktycznie tak się nie stało, bo spadliśmy tylko, jak tu jest ta linia 27 700, to spadliśmy chyba do 27 900. No tak czy siak ja tutaj tego ordera nie kupiłem. No tak czasami się dzieje, że faktycznie nie wiadomo, tak, kiedy tutaj pójdziemy w górę, czy prędzej, czy dalej. Faktycznie te wybicie nastąpiło wcześniej. Ja tutaj nic nie kupiłem, także teraz tutaj nie jestem w celu. I teraz słuchajcie, mamy dwie opcje. Bo jako że do tych poziomów, które wcześniej zakładałem, nie spadliśmy, tylko tutaj troszkę tutaj wcześniej to wszystko się zaczęło, bo też warto zwrócić uwagę na fakt, że ten pierwszy poziom miał być na 27 700, ale też myślałem, że tutaj, słuchajcie, spadniemy też, o, tu miałem ordery na 27200, 26500, 26200. Jednak to było dużo szybciej i też zakładam, że albo teraz właśnie pójdziemy do góry tego celu, który już jest właśnie teraz osiągnięty, potem w dół znowu, żeby tu jeszcze jednak zahaczyć o te poziomy tutaj niższe, które myślałem, że tak powinny być też w założeniu, żeby potem znowu wejść do góry, osiągnąć ten cel drugi i potem już po tych paru miesiącach stopniowo tam spadać sobie gdzieś tutaj w dół. Albo jeżeli tak się nie stanie i teraz od razu pójdziemy do tego celu drugiego, no nie wiadomo, czy tutaj, o, będziemy sobie gdzieś tam wahadłować, tak, tutaj coś tam, potem sobie pójdziemy do tego celu drugiego. Jeżeli nie będzie tego takiego spadku drastyczniejszego, to jeżeli go osiągniemy, to ja tutaj, słuchajcie, i też to jest spekulacja, tak, bo tutaj, jeżeli chodzi o te poziomy takie inwestycyjne, takie powiedzmy sobie pewniaczki moje małe, to ich jestem pewny. Tutaj tak bardziej spekuluję, to tutaj za powiedzmy no nie więcej niż 5% swojego portfolio, tutaj gdzieś na tych granicach 34-35 tysięcy dolarów na Bitcoinie. Tutaj otworzyłbym, może jeszcze nie wiem, otworzyłbym małego, małego shorta na małej dźwigni typu razy 2 właśnie w dół. I to tylko w tym wypadku, jeżeli właśnie tutaj osiągniemy ten cel drugi, bo jeżeli właśnie go osiągniemy, to spodziewam się, że tego tutaj wybicia nie będzie znowu tutaj od tego poziomu, tylko pójdziemy sobie już tak troszkę, troszkę, troszkę w dół, aż do tych poziomów 20 tysięcy, 21 tysięcy dolarów. Więc tak tutaj to by się według mnie sprawowało. No i co? I jakby zobaczymy. Ja i tak jestem zadowolony. Tutaj sobie kupiłem za te 30% depozytu, faktycznie musknęło to idealnie. I no tutaj troszkę sobie na tym zarobiłem. Ile to było, jak kupiłem tutaj? Sprzedałem na 29 500. Trochę też za wcześnie, ale Też tutaj ciągle jestem nowy z tymi tutaj wskaźnikami o 15%. Ja już mam takie też trochę, no jakby mam fajne już te moje portfolio, także to już to było faktycznie życiowo, że tak powiem, odczuwalne, te 15% na plus. Mógłbym poczekać, ale no też trochę tutaj za szybko przyznaję się, że zamknąłem. Także mamy tutaj ogólnie dwie opcje. Albo teraz sobie tutaj pójdziemy do tego celu jednego, który już w sumie myśmy osiągnęli. Odbijemy się od niego, pójdziemy w dół, żeby tutaj zgarnąć te ordery, o których mówiłem wcześniej. Znowu w górę do celu drugiego i potem już stopniowo w dół. Albo już sobie osiągniemy ten cel drugi. Ja tutaj otworzę może małego shorta i potem sobie będziemy stopniowo znowu zjeżdżać w dół. O tak się jeszcze tutaj dogram, bo w sumie zapomniałem powiedzieć, a to jest mega ważne. Czy może tak się stać, że tutaj osiągniemy sobie powiedzmy ten poziom drugi i nie spadniemy, tylko będziemy ciągle się wyzwyżać do góry? No tak, może tak się stać oczywiście, jakby może stać się wszystko. I teraz jak ja sobie to zrobię? Ja jeżeli tutaj osiągniemy ten cel drugi, tak? Ja sobie dam stop lossa na małej dźwigni tutaj na poziomie tych spadków, na poziomie sprzed tych takich gwałtownych spadków, na tutaj poziomie 40 tysięcy dolarów, to będzie mój stop loss. No i jeżeli faktycznie to nie jest taka oficjalna bessa, jeżeli już tutaj po tym faktycznie pójdziemy ciągle w górę, w górę, w górę, w górę, to okej, tak pójdziemy i jeżeli pojawią się faktycznie kolejne przesłanki ku temu, więcej jakby wskaźników będzie wskazywało na to, że faktycznie jednak już wychodzimy tak szybko z tej takiej powiedzmy sobie bessy, to nic się nie stanie. Ja sobie po prostu tutaj kupię wyżej, jeżeli pojawi się po prostu więcej oznak na to, że pójdziemy do góry. Według mnie aktualnie twierdzę, że nie ma ku temu w ogóle podstaw, żebyśmy jednak tak przedwcześnie może tą taką powiedzmy no bessę czy nie bessę skończyli. Według mnie pójdziemy jednak tutaj jednak jeszcze solidnie, solidnie w dół, aczkolwiek oczywiście wszystko może się zdarzyć, to jest wiadomo giełda, więc najprawdopodobniej sobie tutaj otworzę tego shorta na dźwignię razy 2, dźwignia mała, ze stop lossem tutaj na poziomie tych 40 tysięcy dolarów około, plus minus. Jeżeli faktycznie mi tego shorta tutaj przerwie, jeżeli pójdziemy do góry, to potem jak pojawi się więcej tutaj oznak na to, że faktycznie wychodzimy z takiego okresu bez przedwcześnie, to otworzę sobie już za większą ilość bitcoina pozycję do góry i będę sobie go łapał. Aktualnie ku temu nie ma żadnych podstaw, żeby tak twierdzić, więc tak też sobie, słuchajcie, zrobię.
No wiadomo, to jest giełda, także może stać się tutaj wszystko. No i zobaczymy. Na dzień dzisiejszy mówię, no jakby wydaje mi się, że będziemy jednak tutaj spadać dość solidnie też jeszcze w perspektywie tych paru miesięcy. Aczkolwiek słuchajcie, jak właśnie też tutaj na grupie opublikowałem, to i tak teraz jest bardzo dobry czas grając long-termowo na zakup bitcoina. Dlaczego? Patrzcie, tutaj ten wykres przedstawia lata 2013 do 2022 i dzisiaj mamy właśnie 1 czerwiec i otwarł nam się on drugą zieloną pionową linią, co oznacza, że właśnie w długiej perspektywie podczas takich właśnie bess jest to dobry czas bardzo na zakup bitcoina. I ostatnia taka linia, jeżeli nie brać pod uwagę właśnie tego czerwca tutaj i maja, była w 2019 roku. Oczywiście tu jeszcze widzicie, ona się tu też pojawiła, potem byliśmy jeszcze dół, jeszcze niżej myśmy spadli, ale ogólnie grając long termowo zawsze potem wychodzimy tutaj na duży plus. Także jeżeli sobie tutaj właśnie, jak napisałem, podzielisz swoje portfolio na przykład na 6 części i każdego miesiąca przez te następne 6 miesięcy będziesz tutaj stopniowo, tak, kupował bitcoina, to i tak tą cenę jakby uśredniał, to wyjdziesz na naprawdę spory, spory i fajny, i fajny plus. Tak też bym myślał, tak? Więc jakby jeżeli twoją strategią jest granie długoterminowo, to polecam ci, żebyś teraz też w sumie kupił już bitcoina. To pewnie nie jest dołek. Myślę, że spadniemy jeszcze niżej, ale i tak chodzi o te uśrednianie, słuchajcie, ceny. Może być tak, że na przykład jak ja tutaj przy tej tutaj okazji, o której też pisałem na Telegramie, na te moje tutaj wejście, które miało być tutaj, nie załapiemy się i nam okazja przejdzie koło nosa. No wszystko może być, tak? To jest giełda, także tą cenę też tutaj warto uśredniać. Chodzi o to, że teraz już i tak, biorąc pod uwagę cały taki tutaj globalny rynek, teraz jest już i tak dobra bardzo cena na tutaj zakup tego bitcoina. Idźmy dalej. Będę was, słuchajcie, na bieżąco update'ował. Są naprawdę fajne wskaźniki. Patrzcie tutaj na przeszłość. Zawsze tutaj raz. Tylko no to jest właśnie to, że jak jest coś fajnego, to po prostu jest rzadki wskaźnik i on jest, nie wiem, tam parę razy na rok, tak? I tyle. Ale jak już jest, to faktycznie działa. Patrzcie, tutaj odbicie, tutaj odbitka. Tu jest troszkę drugi wskaźnik, on też całkiem fajnie działa. Pokazuje, kiedy można longować. O, widzicie, tutaj był long, tutaj był long, tutaj był long, tu była odbitka, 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 odbitka. Ile go widzicie, to sobie kupujecie za 30%, 30%, no to się zawsze odbija. Strong short też potem sobie poszliśmy w dół, no ale potem jeszcze było w górę, potem dopiero było w dół, ale i tak faktycznie działało. To naprawdę są super, super wskaźniki, ale idźmy, słuchajcie, jeszcze dalej. Tutaj, słuchajcie, widzicie znowu sobie poszliśmy na pierwszą linię, kupiliśmy za 30%, tutaj za kolejne 30%, a tutaj możemy otwierać longa i widzicie, była odbitka w górę. Strong short znowu zadziałało, strong long zadziałało, strong long zadziałało.
Także tutaj to wszystko działa. Strong short zadziałało. Strong short, no tutaj może nie, tak? Może nie. Ale faktycznie jeżeli chodzi o to, o tutaj znowu odbitka, odbitka i potem już w górę. Strong short zadziałało. Strong short prawie na samym wierzchu zadziałało, także super. Odbitka w górę, odbitka w górę, odbitka, o tu aż prawie do końca, no, ale i tak koniec końców w górę. Także widzicie, nie ma, że tak powiem, nawet w przeszłości tutaj momentu, w którym by to nie zadziałało. O, tylko minus jest taki, że faktycznie jest to rzadkie. Z tego, co on tam mówił, to on sobie tam pomnaża swoje portfolio o 200% każdego roku, to że to i tak tu jest masakryczna, duża, duża, słuchajcie, ilość. Trzeba też patrzeć na, tutaj ja mam BTC USD, nie na USDT, tylko ja mam główny ten USD, bo na przykład jak tutaj o, idealnie byśmy dotknęli, to na przykład jeżeli byśmy się wzorowali na USDT Bybicie, tutaj mam, to jak sobie zobaczymy, tutaj o, troszkę nam zabrakło, także ja sobie to zawsze daję takie widełki plus po prostu $500 na to, żeby na pewno na danej giełdzie przy jakichś tam dużych spadkach na wartości bitcoina się wszystko tam na różnych giełdach rozjeżdża trochę przy jakichś tam dużych spadkach, żeby na pewno tego ordera też załapało. Więc słuchajcie, sobie do tej grupki dołączcie, będę was update'ował. No i tak jak mówię, to naprawdę są dobre sygnały, tylko po prostu rzadkie. No i tyle. Trzeba być cierpliwym. Ja po prostu wolę sobie, wiecie, stabilnie, powoli moje tam portfolio pomnażać, niż tam grać jak debil na giełdzie, na jakiś tam dźwigni i po prostu wszystko stracić w parę miesięcy, więc spokojnie, wiecie, powolutku, ale do celu. Ja się spodziewam, że znowu za parę tygodni, za góra, no parę tygodni, miesiąc, dwa, tutaj sobie znowu tego dojdziemy do tego poziomu tutaj, gdzie znowu będziemy mogli sobie fajnie kupić i fajnie, stabilnie zarobić. No i co, słuchajcie, to chyba tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze chcę powiedzieć. No wiecie, ważny jest faktycznie taki stabilny, powolny zarobek, niż tam się rzucać z motyką na słońce. Więc słuchajcie, dołączcie sobie do tej grupki, naprawdę jest super. Mua, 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 mua. Tam będę wszystko wam dawał update'ciki. No i co? To wszystko, słuchajcie, dzięki wam za uwagę i cześć.